Witam Was po krótkiej przerwie od materiałów i zapraszam Was na szósty odcinek Ekstraklasy bez tajemnic. W Ekstraklasie jak zwykle dużo się działo, więc przejdźmy do odcinka. Na początek zmagań siódmej kolejki przeniesiemy się do Gdyni, gdzie Arka podejmie Wisłę Płock. Arka w ostatniej kolejce odniosła bardzo prestiżową porażkę w derbach Trójmiasta z Lechią Gdańsk 1-0. Arkowcy nie odczarowali wielkiej klątwy, jaka ciąży na nich w derbowych starciach i nadal w swojej historii nie wygrali z Lechią w Ekstraklasie. Arka, o ile w obronie prezentowała się dobrze, tak w ataku była bardzo słaba. Wisła Płock natomiast na zwycięskiej fali. Ograli Legię, a w poprzedniej kolejce wyszarpali wygraną w ostatnich minutach z Zagłębiem Lubin po golu Ibana Salvadora. Start zespołu Mariusza Misiury może budzić spory zachwyt. Wisła jest liderem, nie odnosząc w tym sezonie jeszcze żadnej porażki. Mecz, w którym można nie spodziewać się wielu goli. Pytanie, czy Arka poprawi swoją grę w ofensywie, czy Wisła Płock będzie kontynuowała zwycięską passę? O tym dowiemy się już piątkowego wieczoru. Drugim i jednocześnie ostatnim meczem w piątek będzie starcie w Katowicach, gdzie GKS zagra z Radomiakiem. Gieksa w ostatniej kolejce solidnie przegrała wynikiem 3-0. Nastroje, jeśli chodzi o wyniki, mogą być średnie. Póki co jedna wygrana z Arką 4-1, pasmo porażek i tutaj może się jeszcze sporo wydarzyć w kontekście przyjścia piłkarzy do klubu. Natomiast Radomiak wpadł w mały kryzys. Od trzech meczów bez zwycięstwa, a w ostatniej kolejce tylko remis z Bruk-Betem 1-1. Zespół z Radomia przeprowadził jak na swoje warunki hitowy transfer. Do klubu przyszedł Romario Baró, czyli zwycięzca Młodzieżowej Ligi Mistrzów z 2019 roku. Kiedyś niebywały i kapitalny talent, gdzie w Portugalii świecili mu wielką przyszłość. Co poszło nie tak? Myślę, że trochę głowa zawaliła, a także kontuzje, ale mimo wszystko zawodnik takiego kalibru w Ekstraklasie nadal robi spore wrażenie. Mecz ten może być określany jako to, że drużyna, która wygra, to się przełamie i dostanie trochę oddechu. Kto wyjdzie zwycięsko? Przekonamy się piątkowego późnego wieczoru. Sobotę zaczniemy w Niecieczy od starcia Termaliki z Koroną Kielce. Termalica w ostatniej kolejce zremisowała z Radomiakiem 1-1, a bramkę dla Słoni strzelił podtrzymujący dobrą passę strzelecką Jesus Jimenez. Słonie notują bardzo dobry start jak na Beniaminka. 8 punktów w 6 kolejkach to naprawdę niezły wynik. Natomiast Korona po słabym starcie obudziła się. Zespół Jacka Zielińskiego od 4 meczów nie przegrał, a kapitalną formę prezentuje nowy napastnik Antonin. Korona w tamtym tygodniu potwierdziła kolejny transfer tego lata, czyli czarnogórskiego stopera Slobodana Rubezicia. W Niecieczy nie gra się łatwo, Korona jest na fali wznoszącej, a to może zwiastować dobre widowisko. Drugim meczem w sobotę będzie starcie dla tak zwanych koneserów, czyli mecz Zagłębia Lubin z Piastem Gliwice. Zagłębie w ostatniej kolejce wypuściło remis z Wisłą Płock w ostatniej akcji meczu. Zespół Leszka Ojrzyńskiego nadal tylko z jedną wygraną, ale bardzo okazaną z Lechią 6-2. Ciężko określić w tym sezonie Zagłębie. Nie grają jakiegoś złego futbolu, ale popełniają niestety błędy indywidualne, które powodują stratę punktów.
Natomiast Piast można określić obecnie najnudniejszym zespołem w lidze. Dwa z rzędu remisy 0-0, najpierw z Motorem, a w ostatniej kolejce z Cracovią. Piast, o ile w defensywie prezentuje się dobrze, tak w ataku jest absolutnie katastrofalny. Zagrali w tym sezonie 4 mecze, póki co nie zdobyli żadnej bramki, a na bramkę przeciwnika oddali tylko 6 celnych strzałów. W tym aż 4 z Motorem, który wówczas grał w dziesiątkę. Jaki mecz dostaniemy? Dla Zagłębia to powinno być pewne zwycięstwo, a Piast będzie szukał wreszcie pierwszej bramki w tym sezonie. Na zakończenie sobotnich zmagań powędrujemy do Zabrza, gdzie Górnik zagra z Motorem. Górnik znów na fali wznoszącej. Na początku wygrali dwa mecze z rzędu, potem przegrali dwa mecze z rzędu, a teraz znów wygrali dwa mecze z rzędu. Logika może wskazywać teraz na ich porażkę, a tak zupełnie serio to Górnik jest obecnie wiceliderem tabeli. Gaszparik odmienił trochę zespół, także naprawdę dobrze ostatnio prezentuje się odrzucony wcześniej przez Jana Urbana Sonder Liset. Natomiast Motor startuje bardzo słabo. Jedna wygrana i to tylko skromna na inaugurację z Arką 1-0. W ostatniej kolejce przegrali 2-0 w Kielcach. We wcześniejszych odcinkach cały czas przy Motorze ciągnąłem temat Brighta Ede, ale jego dwa absolutnie słabe występy w ostatnich kolejkach chyba oddalają jakikolwiek ruch w tym oknie transferowym. Górnik będzie szukać trzeciego zwycięstwa z rzędu, a Motor drugiej wygranej w sezonie. Niedziela to 4 mecze i znów dwa o tej samej godzinie i dwa o zupełnie innej godzinie. Zaczniemy od pierwszego starcia o 17:30, czyli Jagiellonii z Lechią. Jaga po pewnym u siebie z Dinamo Tiraną w eliminacjach do Ligi Konferencji tydzień temu pauzowała. Dużo się działo, jeśli chodzi o Afimico Pululu, bo do Białegostoku przyszły na niego dwie oferty z Lecha Poznań, zostały odrzucone. Wiele się może stać, jeśli przychodzi napastnika Jagi, ale odrzuca on raczej ruch przejścia do innego polskiego klubu, ale może być to transfer zagranicznych. W mediach przejawiają się już nazwiska, które mogłyby zastąpić, takie jak Filip Szymczak czy belgijski napastnik Charleroi Yusuf Sylla. Jeśli chodzi o Lechię, ta po wygranej w derbach Trójmiasta 1-0 po golu Dawida Kurminowskiego wreszcie jest na zero w ekstraklasowej tabeli. W zasadzie można powiedzieć, że sezon dla Lechii zaczyna się teraz. Problemem Johna Carvera nadal jest mimo wszystko defensywa. Anglik w ostatnim wywiadzie dla Canal Plus Sport powiedział, że pracują nad wzmocnieniami obrony. W tygodniu do Gdańska wszedł na zasadzie wypożyczenia bramkarz Bournemouth Alex Paulsen, który będzie rywalizować o skład z Szymonem Weirauchem. Jaga po wyjeździe do Tirany będzie szukać u siebie kolejnego ligowego zwycięstwa, natomiast Lechia będzie chciała sięgnąć po drugą wygraną z rzędu. Drugim niedzielnym meczem będzie starcie Lecha z Widzewem Łódź. I Lech trapiony horrendalnie wielką ilością kontuzji dostał solidne baty od Genku aż 1-5 w ostatnim meczu eliminacji do Ligi Europy. Tak jak mówiłem wcześniej, w Lechu sondowali możliwość sprowadzenia Afimico Pululu. Widzew natomiast sporo zmian. Po ostatnich trzech meczach bez zwycięstwa stracił posadę Żeljko Sopić, a w jego miejsce wszedł ktoś, kto te szatnie zna jak nikt, Patryk Czubak. Celem Widzewa jest zrobienie z niego drugiego Adriana Siemieńca.
Nadal poszukują napastnika. Ostatnio na celownik trafił Sambou Soumano z francuskiego Lorient, jednak ta transakcja będzie ultra ciężka do realizacji tylko o cenę, a także przez spore zainteresowanie innych klubów z Europy. Przed Widzewem i samym trenerem Czubakiem ciężki debiut, jednak będzie to mecz dwóch drużyn w kryzysie. Pytanie, która po końcowym gwizdku będzie mogła odetchnąć lekko z ulgą. Kolejnym niedzielnym meczem będzie starcie Pogoni z Rakowem Częstochowa. W Pogoni wreszcie wygrana i to na Widzewie 1-2. Jeśli o sytuację transferową, tutaj bardzo gorąco. Klub opuścił Efthymis Koulouris i trafił on do Arabii Saudyjskiej za około 4 miliony euro, natomiast do klubu wchodzi Sam Greenwood, 23-latek z Leeds United. Absolutnie hitowy i niebywały transfer portowcy jak na skalę ligi. Sam to bardzo uniwersalny gracz, mogący grać na pozycję od szóstki w górę. Jeśli chodzi o Raków, ci wygrali z bułgarską Ardą 1-0 i w dzień nagrania tego odcinka przystępują do rewanżowego starcia w Bułgarii. Zakończył się również konflikt pomiędzy Papszunem a Brunesem i Norweg wrócił do składu medalików. Dla Pogoni to bardzo ważny mecz. Po wygranej z Widzewem będą chcieli podtrzymać dobrą passę, a Raków musi wygrać, by czołówka nie uciekła mu za mocno. Tak zwana truskawka na torcie, jakby to określił Tomasz Hajto, i ostatnie starcie tej kolejki, czyli mecz w Krakowie, gdzie Cracovia zagra z Legią Warszawa. Zespół Luki Elsnera w ostatniej kolejce zaprezentował się ultra przeciętnie, remisując z Piastem 0-0. Bardzo widoczna jest nieobecność gwiazd zespołu Ajdina Hasicia, przez co ofensywa Cracovii straciła na wartości. Do klubu z Krakowa ostatnio dołączył za to Bożko Szutalo na zasadzie wypożyczenia z opcją wykupu na około pół miliona euro. Legia, natomiast tutaj dzieje się znów bardzo dużo. Z klubu odszedł już Juraj Morishita, który zamienił Legię na Blackburn. Blisko odejścia jest również Jan Ziółkowski, niemalże padł już here we go od Fabrizio Romano i polski obrońca trafi do AS Romy za około 6,5 miliona euro. Do klubu z Warszawy przyszedł natomiast skrzydłowy Ermal Krasniqi na zasadzie wypożyczenia z opcją wykupu. Legia również dzisiaj zagra mecz rewanżowy z Hibernian. W pierwszym meczu na wyjeździe w Edynburgu wygrali 1-2. Mecz zapowiada się ultra ciekawie. Legia jak na siebie bardzo dawno nie wygrała z Cracovią, a Cracovia, pomimo że trenerzy cały czas się zmieniali, ma na tę Legię patent. Szykuje nam się bardzo ciekawe widowisko. Tabela prezentuje się następująco. Wisła Płock liderem, Lechia już bez minusowych punktów, na podium również Cracovia i Górnik. Na dziś to tyle. My słyszymy się po przerwie reprezentacyjnej. Pozdrawiam.